Łączy nas A4 to wspólna akcja pięciu stacji radiowych Polskiego Radia. Radia Wrocław, Radia Opole, Radia Katowice, Radia Kraków i Radia Rzeszów. Jesteśmy cały dzień na opolskim odcinku autostrady A4 i bezpośrednio, specjalnie dla Was, przekazujemy relacje dotyczące wypadków, korków, robót drogowych i warunków na jezdni.
Mobilki, mobilki, jak dróżka na Katowice?
No wszystko w porządku, nic tam nie widziałem, żadnych problemów. Wszystko jedzie, także powodzenia.
I właśnie w taki sposób wyglądała akcja Łączy nas A4 w wykonaniu Radia Opole. To koniec filmowej akcji dla Was, ale nie dla mnie. Ja wracam na autostradę, żeby informować Was na bieżąco, czy możecie bezpiecznie poruszać się opolskim odcinkiem autostrady.